Cześć wszystkim, wracam do Was ponownie po długiej przerwie, rocznej prawie. No nie miałam ochoty w ogóle nagrywać, nie siedzę na internecie, aż tyle nie jestem internetową osobą, tak więc nie za bardzo miałam ochotę. Natomiast no, wiem, że parę osób jest ciekawych tych kosztów, jakie to jest, jakie jest poniesienie kosztów systemem gospodarczym budowy domu, więc przyjdę do Was z aktualizacją właśnie dzisiaj. Ostatnim razem skończyłam na stanie surowym otwartym. Teraz przedstawię Wam stan surowy zamknięty i stan deweloperski. Deweloperski ja moim okiem tutaj nazywam stan, w którym mamy też gładzie i malowanie. Nie tylko tynki, elewacje i to, co ma deweloper, tylko plus gładzie i malowanie ścian. Czyli dom jest przygotowany do wykończenia. Całkowicie. I teraz. Ostatnim razem stan surowy otwarty z dokumentami wyniósł, mówiłam, 283 tysiące złotych brutto. Teraz zaktualizujemy to o okna, bramę, drzwi wejściowe i tak dalej. Za okna mamy ich 20, bramę 5,5 metra na 2,50 oraz drzwi wejściowe, które mamy na zamówienie pod nasz otwór, więc wydaliśmy na nie więcej niż ogólnie się wydaje. Wyszło nas 164 tysiące złotych. Jeszcze do tego są doliczone rolety zewnętrzne, nie na wszystkie okna, tylko na połowę, czyli tak około, nie wiem, 12 okien ma. Nie chcieliśmy na wszystkie, więc 164 tysiące złotych to jest plus stan surowy otwarty, wychodzi nas stan surowy zamknięty, czyli 440 w zaokrągleniu 8 tysięcy złotych. 448 tysięcy złotych to jest stan surowy zamknięty za nasz dom, dom w Aromach 3G2E dokładnie. Powierzchnia użytkowa, przypomnę, to jest około 215, bodajże 216 czy 219, już nie pamiętam nawet. Natomiast ta powierzchnia razem z garażem to jest około 245, 250, już też nie pamiętam, to jest tak około. Z projektu jest 245, ale my wprowadzaliśmy zmiany, więc wyszło trochę inaczej. Ja zawsze mówię 245 i 215 użytkowej, jednakże to jest troszeczkę chyba więcej, minimalnie. Ale przyjmujemy 245, 215 dalej. No i tak, stan deweloperski. Ja będę mówić w stanie deweloperskim o hydraulice, elektryce, tynkach, styropian posadzkowy, same posadzki, regipsy z ociepleniem, czyli z wełną, elewacja i do tego jeszcze gładzie i malowanie ścian. No więc kolejna. Hydraulika. Na hydraulikę, którą wykonywaliśmy całkowicie sami przy pomocy mojego taty, któremu jestem zawsze super wdzięczna za to. Za hydraulikę wydaliśmy szalone 3200 zł. Są to rury chyba PPE zgrzewane i do tego była robiona kanalizacja.
Cena wyszła nas dosyć niska, z tym, że my mamy też w hurtowni na firmę trochę zniżek, więc no takie około 50-60% mamy zniżki na kupując właśnie te produkty w hurtowni w Zielonej Górze, więc ogólnie ceny są bardzo fajne, zakładając, że ktoś nie ma tych zniżek, no to wyda może, nie wiem, jeszcze raz tyle, czyli załóżmy te 6000 na 245 metrów kwadratowych. My no w sumie prowadziliśmy instalację całkowicie normalnie, więc jest to taka cena, myślę, że konkretnie nieprzesadzona. <laughs> Natomiast następną rzeczą, którą robiliśmy, jest elektryka. I tutaj niestety nie zapisała mi się cena całości. Wstawię Wam na koniec, jak już zmontuję filmik tutaj na dole, ile będzie, też nie wyniosła nas elektryka, bo nie mam tutaj zapisane. I zużyliśmy około 1000 metrów bieżących kabla 3 razy 2,5, 1000 metrów bieżących kabla 3 razy 1,5, 30 metrów kabla ziemnego i 30 metrów kabla do indukcji specjalnie. Dodatkowo kupowaliśmy kable do głośników ściennych, elewacyjnych i w kuchni w zabudowie, więc mieliśmy to wszystko wyprowadzone i teraz też mamy głośniki w ścianach, w suficie zamontowane. Ogólnie radzę, no, jak jeszcze raz robiłabym dom, zrobiłabym to samo, może tak. Głośniki w ścianach, super sprawa, puszczacie muzykę sobie z telefonu, kiedy chcecie i naprawdę ja, jako osoba, która naprawdę bardzo lubi słuchać muzyki, nie wyobrażam sobie teraz, żebym miała dom bez głośników w ścianach. <laughs> I zawsze mogę sobie puścić muzykę, kiedy chcę i jaką chcę i słuchać fajnie, głośno, a nie z jakiegoś telefonu. Następna sprawa, tynki. Tynkowane u nas było 890 metrów kwadratowych. My tynkowaliśmy też sufity na całym parterze, na piętrze nie, bo są podwieszane, ale parter jak najbardziej, dlatego wyszło te 890 metrów kwadratowych. I za metr dawaliśmy 37 zł brutto, czyli 37 zł za metr kwadratowy. Łącznie wyszło około 33 tysiące złotych. Też daliśmy trochę więcej za materiał, ponieważ my na parterze, jak już też wcześniej, nie wiem czy pokazywałam, czy nie, mamy dwuteowniki. No i te dwuteowniki sprawiają, że płyty kanałowe leżą w tym miejscu po prostu 2 cm wyżej, czy tam 1,5. No i musieli narzucić trochę więcej tynku. Od razu uprzedzę jakiekolwiek pytania, czy tam skargi, że nie, tynk nie odpada. Tam jest około, naprawdę musi być 3-3,5 cm tynku. Wyszli panowie świetnie, zresztą na filmiku zobaczcie, że nic nie widać, żeby było jakkolwiek nierówne. Wychodzili po prostu z tego, nie ma perfekcyjnego poziomu, ale nie ma opcji, że to zauważycie. Jest tam dużo tynku, nie odpada, nie odparza się, nie ma problemu, jest ok, jest super. Następny wydatek to są posadzki. Styropian układaliśmy my, zamawiałam ja prywatnie w hurtowni na chyba Styro 24 bodajże na internecie. Ceny naprawdę fajne, dostawa pod sam dom z fabryki Swisspora, bo zamawialiśmy tylko ze Swisspora zawsze, więc naprawdę też polecam, bo dostawa jest do Was, przywiezie Wam, co prawda sami rozpakujecie, ceny naprawdę porządne, no i wiecie, co zamawiacie i sami wybieracie. Porozumienie ze stroną też jest naprawdę fajne.
No i tak, my posadzki na piętrze mamy około 107 m2, na górze dawaliśmy 14 cm styropianu i 6 cm posadzki. Na parterze 111 m2 użytkowe, znaczy użytkowe nie liczyłam garażu, dobra, to użytkowe. I mam tutaj 21 cm styropianu i 9 cm posadzki. W garażu 36 m2, mamy chyba tam też 20 cm posadzki ze styropianu i ze spadkiem do około 15 czy tam 16 cm. I teraz tak, ceny. My dawaliśmy za 6 cm posadzki już zbrojonej zbrojeniem rozproszonym 46 zł za metr kwadratowy. W tym jest jeszcze złotówka za to, że układali dodatkową siatkę FI 2,5, którą my kupowaliśmy sobie do domu. Więc oni ją wszędzie położyli, że no nie ma możliwości pękania, do tego jest jeszcze rozproszone zbrojenie, tak więc naprawdę posadzka uważam, że jest solidna. I na piętrze dawaliśmy za 6 cm posadzki, ponownie mówię, 46 zł za metr kwadratowy. Na parterze dawaliśmy za 9 cm posadzki 53 zł za metr kwadratowy, to jest robota z materiałem. I na garażu dawaliśmy 64 zł za metr kwadratowy, też robota to jest z materiałem. W garażu wyszło więcej, ponieważ tej posadzki jest też więcej finalnie, no i jest ze spadkiem. Dlatego płaciliśmy więcej, mi to nie przeszkadzało i było ok. Siatka, którą kupiliśmy dodatkowo wszędzie na cały dom, na 270 m2, żeby było z zakładem, daliśmy 920 zł. Tak więc koszt jest niewielki, też polecam to robić. Tak naprawdę w każdym projekcie chyba teraz domów jest ta siatka zbrojeniowa w posadzce, czego ludzie nie robią, nie dają, potem mówią, że pęka, że się rozchodzi, że dylatacja nie w tym miejscu. Okej, warto po prostu dać siatkę. Nie jest ona droga, my daliśmy na całą dwupiętrową chatę 900 zł, <laughs> więc no szału nie ma z ceną. I ogólnie za całe posadzki, za 240 parę metrów, około 250 metrów użytkowych wyszło 28 440 zł. Następne. Tutaj też braliśmy ekipę, która nam zrobi, ponieważ ja nie będę się tym zajmować, powiedziałam i zbuntowałam się, powiedziałam, że nie. Więc jest to elewacja. Elewacja, braliśmy ekipę do roboty. Materiał był dogadany z hurtowni i za robotę elewacji dawaliśmy. Jeżeli chodzi o samą bryłę domu, to jest 308 m2 i tutaj płaciliśmy 120 zł za metr kwadratowy brutto. No i to jest wszystko. Siatka, klej, grunt i tynk. Tynk nakładany był maszynowo. Natomiast na garażu, to jest bryła garażu 98 m2, elewacji ma i tam było tylko do gruntowania. Do momentu gruntowania na biało to jest 85 zł za metr kwadratowy brutto. Sama robocizna. Montaż parapetów 90 zł za metr bieżących brutto, też sama robocizna. Czyli 120 zł za metr kwadratowy, 85 zł tylko do gruntowania i to są ceny jedynie za robociznę, podkreślam. Całość elewacji, czyli wraz z materiałem, wyszło nas 106 900, czyli 107 tysięcy brutto. Ogólnie no, było to duży wydatek, ale chciałam się już mieć go z głowy, ponieważ ja nie lubię momentu, w którym odkładam duży wydatek, a wiem, że te pieniądze będą naprawdę spore wtedy, więc wolę zapłacić to szybciej, mieć z głowy, tym bardziej, że taki wydatek jak elewacja na pewno za rok będzie droższy. Niestety takie jest życie, wszystko drożeje i będzie drożeć, więc zakładałam, że za rok będą ceny droższe i są droższe. Już aktualnie są droższe prawdopodobnie, z tego co widziałam. Tak więc nie żałuję, że się pospieszyłam z elewacją, jestem z tego zadowolona. Wydaliśmy dużo, ale mogło być gorzej. Kolejna sprawa, regipsy. Robiliśmy też wszystko sami. I tutaj mieliśmy 153 metry kwadratowe regipsów. To była cała góra, czyli zabudowa tego sufitu. Niektóre ścianki, tutaj pod schodami jeszcze mamy ściankę zrobioną z regipsu. W garażu mamy dwie ściany i sufit zrobiony z regipsu. W kotłowni też podwieszaliśmy z regipsu. Więc wyszło więcej niż po podłogach piętra i wyszło 24 260 zł brutto za sam materiał bez robocizny. Czyli 160 zł za metr kwadratowy samego materiału za regipsy. I tutaj podkreślam, my nie oszczędzaliśmy. Braliśmy też profile, pracowaliśmy na knaufie. Na górze mamy wszędzie płyty te żaroodporne bodajże, te różowe. W pomieszczeniach mokrych oczywiście te zielone. Wełnę jaką kupowaliśmy, to kupowaliśmy Isover Supermata, czyli chyba Supermata Plus, czy coś takiego, tą taką najwyższej jakości jakby od Isovera, bo ja zawsze wychodzę z założenia, że swój dom buduję jeden i nie będę oszczędzać na wełnie. Wydałam chyba 3000 więcej niż bym dała z tą tańszą, czy 4000, ale czasami wolę z mężem dać więcej, a mieć pewność i spać spokojnie, że jednak mamy lepszy produkt. I faktycznie przyszła ta wełna z Isover i byliśmy zadowoleni z jakości jej. Była naprawdę gruba, zbita, naprawdę same plus myślę, więc polecam. Isover chyba Supermata, jakoś tak. Następna sprawa to gładzie. Gładzie również robiliśmy sami. W cenie zawierają się wszystkie przyrządy. My nie mamy przyrządów do gładzi, malowania, regipsów i tak dalej. Więc wszystkie przyrządy są zawsze w cenach jeszcze materiałów. Więc to jest tak, jakbyście pierwszy raz, tak jak my na przykład sobie kupowali sprzęt i do tego robili. Te ceny odnoszą się do wszystkiego. I za gładzie 800 metrów kwadratowych daliśmy łącznie 11 300. I to wyszło 15 zł za metr kwadratowy samego materiału, żeby zrobić gładzie. Uważam, że to jest super cena, ponieważ nam za gładzie i za malowanie ekipa powiedziała chyba 60 zł za metr kwadratowy gładzenia i malowania bez materiału. Więc już w tym momencie, pomijając materiał, który i tak kupiliśmy, zaoszczędziliśmy około 60 zł za metr kwadratowy. No, jak mamy 800 metrów kwadratowych, To powiem Wam szczerze, że prawie 40 tysięcy zaoszczędziliśmy. I fakt jest taki, że dla mnie się opłaca, nawet jeżeli to są jakieś rzeczy, nie wiem, niedociągnięcia, gdzieś w oknach muszę zeskrobać, poprawić, wolę to zrobić i na pewno zachować te 40 tysięcy w kieszeni. Co prawda narobi się ktoś i popełnia się dużo błędów, trzeba uważać, co się robi, trzeba naprawdę poczytać, pooglądać, zaciągnąć porady. My też to robimy, mój mąż ciągle siedzi, przegląda takie rzeczy. No jeżeli to zrobicie, to faktycznie i powoli do celu to będzie wszystko ok. I następna rzecz, to jest malowanie już. Czyli tak, gładź nas wyniosło 11 300, natomiast malowanie wyniosło nas 7700, czyli 10 zł za metr kwadratowy. Więc łącznie za gładzie i malowanie za materiał daliśmy 25 zł za metr kwadratowy. I w to też wchodzi agregat natryskowy, ponieważ my malowaliśmy natryskowo. Braliśmy farbę chyba Dulux Professional, więc ona jest cenowo podobna do tych całych Tikkurilli czy jakiejś Sigmy. Zresztą braliśmy w sklepie, który tylko sprzedaje tą Professional, Sigmę i Tikkurillę bodajże. Tak więc cenowo było też sporo za tą farbę do malowania. Mogliśmy naprawdę przeoszczędzić i wiem, mogliśmy kupić jakąś tańszą typu Beckers, ale kupiliśmy tą co kupiliśmy i ja uważam, że farba jest naprawdę ładna, fajna. Tym bardziej jeszcze my braliśmy kolor RAL chyba 9016. To jest taka złamana biel. No zresztą jak widzicie, ona nie jest, to nie jest śnieżno-biała. On jest bardziej może coś jak gładzie, bardziej takie właśnie w beżo-szarości wpada. Więc dopłacaliśmy za to, ponieważ jakby z fabryki nam przywozili zmieszaną w odcieniu RAL i za to też zapłaciliśmy drożej. Gdyby nie to, gdybyśmy brali jeszcze inną farbę, to na pewno byśmy zaoszczędzili z parę tysięcy śmiało i bez problemu. Tak więc, podsumowując już wszystko, poza tą cholibną elektryką, której niestety tutaj nie mam wypisanej, ile zapłaciliśmy, ale też robiliśmy ją sami w razie czego, więc w sumie jedynie posadzki, tynki, elewacje i okna to są ekipy, reszta jest nasze wykonanie. Za stan deweloperski zapłaciliśmy łącznie około 620 tysięcy brutto. To jest stan deweloperski, gdzie już tylko musimy położyć podłogi, płytki, pierdu, pierdu. 620 tysięcy brutto bez elektryki. Z elektryką wstawię Wam tutaj napisane, ile wyszło z elektryką, ale to nie będzie jakoś dużo więcej, z tego co pamiętam. Więc to jest 620 tysięcy za stan deweloperski, dom 245 m2, użytkowej 215 m2 i projekt o nazwie Dom w Aromach 3 G2E. No i teraz ja uważam, 620 tysięcy brutto nie jest to duża cena, ja tak uważam, za dom dwupiętrowy 245 m2.
Co prawda wykonanie jest własnoręczne, no i tutaj jesteśmy naprawdę dużo do przodu, bo ja uważam, że gdybyście robili to systemem zleconym nasz dom, to kręcilibyście się już około miliona. Bo nie, znaczy mnie to też nie dziwi, bo każda ekipa musi coś zarobić, każda ekipa utrzymuje swoich pracowników i ja to rozumiem, więc wiem, żebyśmy wydali na pewno o wiele, wiele więcej. Roboty też, szczerze mówiąc, jeżeli robicie wszystko sami, to widzicie, ile jest roboty. Jeżeli inwestor chce mieć coś zrobione w 2-3 tygodnie, to wykonawca musi mieć 2-3 pracowników, robota wtedy idzie szybko, ale to jest tyle sam roboty za każdym razem, co wy byście to robili i to trzeba brać zawsze pod uwagę. My robimy to sami, często już denerwujemy się, no i trochę przeklinamy pod nosem, bo chcemy robić to sami, bo nie chcemy się zawieść na ekipach i chcemy też wydać po prostu mniej pieniędzy. No nie oszukujmy się, ja mam zaufanie do siebie, wolę wydać mniej pieniędzy, ale w dalszym ciągu nie warto się oszukiwać, że systemem zleconym zbudujecie za 50 tysięcy więcej czy 60 tysięcy więcej. Tylko naprawdę to 620 tysięcy dodać śmiało można 200-300 tysięcy i to będzie system zlecony. Ja tak uważam i uważam, że to jest taka realna stawka. Koło miliona wtedy się zamykacie. <laughs> Okej, jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że jeżeli kogoś interesuje ten projekt, to teraz już skończymy koszty. Jeszcze nagram Wam filmik tego domu. Ogólnie oprowadzę, pokażę przestrzeń, bo są pewnie osoby, które się zastanawiają nad tym domem, więc może chcą zobaczyć tą przestrzeń, to mi wszystko jedno, czy to ktoś zobaczy, czy nie. Tak więc tylko jedyne, co nie zwracajcie, to brudne podłogi. Więc do usłyszenia za 5 sekund z oprowadzeniem po domu. Trzymajcie się. No i dobra, jestem ponownie, zacznijmy oprowadzanko, takie szybkie, mam nadzieję, że się zmieszczę w paru minutkach. Co jest gdzie, jak wygląda przestrzeń dla zainteresowanych. Dobra, zaczynam od garażu. Garaż ma 6 na 6, to jest 36 metrów kwadratowych, niby dwustanowiskowy, czy dwustanowiskowy to nie wiem, ciężko stwierdzić. Uważamy, że może niekoniecznie. Powinien być trochę większy, myślę, że 7 na 7 byłoby ok. Na górze i z boku ocieplaliśmy ścianę styropianem, a raczej PIR 8 cm, ponieważ tam jest część mieszkalna i nie chcieliśmy, zresztą tutaj widać, 8 cm, żeby nie wychładzać nigdy domu. Tutaj są drzwi wejściowe i wiatrołap. Wiatrołap ma bodajże 4 metry na 4 metry na 2, nie, 4 metry na 2 coś, więc około 8 metrów kwadratowych. Wystarczający. Tutaj była W projekcie ściana my ją usunęliśmy i jestem z tego bardzo zadowolona. Ja lubię otwarte przestrzenie. Jeżeli ktoś lubi, wywalcie sobie tą ścianę, <laughs> bo jest zbędna. Wchodzimy do części do życia. Tutaj w projekcie tutaj była kuchnia, tu była ściana, tu była kuchnia, tam było wejście i z tyłu do sypialni. Tył, jak widzicie, nic tam nie ma, wywaliliśmy tam całą bryłę. Zrobiliśmy okna, otworzyliśmy salon. Wszystko, co tu było, zostało poprzemieszczane. Salon ma 7,5 na 4, to jest około 30 metrów kwadratowych. Tutaj jest wyjście na taras i tutaj. Tutaj mamy tak, tu będzie stół do jadalni, nie patrzcie tylko na ten kurz na podłogach, bo tutaj ciągle coś robimy, więc masakra jest, żeby tu utrzymać czystość na razie. Więc tutaj będzie stół do jadalni, HS na taras, zrobiliśmy otwarte w dwie strony. Ja jestem super zadowolona z tej opcji. Jeżeli ktoś lubi też takie rzeczy jak ja, no to warto przemyśleć. Otwiera się w razie czego jedna część, a potem druga, tak więc możecie sobie nawet otworzyć też jedną. No i wychodzić śmiało. A jeżeli potrzebujecie otworzyć dwie strony, no to sobie otwieracie i macie całkowite przejście na kuchnię. Więc ja uważam, że to jest super rozwiązanie. Dobra, tutaj mamy okno, takie jedno największe, chyba 3,25 na 2,40. Tu jest wyspa, ona będzie w płytkach, tak więc nie zwracać uwagi. Mamy już indukcję i okap zamontowany, żeby sobie używać. Tam będzie zabudowa i z tej strony też będzie cała zabudowa. Więc tak wygląda kuchnia. Pierwotnie chyba w planach to był salon i tu jakiś tam kominek. Ja uważam, że w ogóle bez sensu, ponieważ no, ja uważam po prostu, że to bez sensu, zmieniłam to wszystko. Tak samo zresztą jak tu była antresola. Wszędzie, my jej nie mamy. Przez to, że usunęliśmy tamtą część bryły, zabudowałam antresolę. Uważam, że jej nie potrzebuję. Tutaj mamy przejście, naprzeciwko jest kotłownia u nas, tam była sauna chyba w projekcie, co dla mnie bez sens. Tutaj mamy kibelek koło kotłowni, bez prysznica i tutaj jest cała strefa taka, jakieś półki dla kota, rzeczy i tak dalej. Schody, zresztą tak samo jak i parkiet, zamawialiśmy z parkieciarni, to jest naturalne drewno, chyba ponad 2 cm grube, deski lite i bejcowane na kolor antyczny dąb. Schody zresztą tak samo, one są od stolarza, kupowaliśmy stopnie i podstopnice, robił nam na zamówienie. Też jak widać one mają takie noski i to też jest lite drewno, bejcowane i lakierowane i montowane przez nas, więc schody wykonywaliśmy sami poza kupnem. Bardzo mi się podobają, to jest moja wymarzona rzecz. Kolejnie, barierka też robiliśmy sami. Jeżeli ktoś się zastanawia nad zrobieniem takiej barierki, to też dajcie znać. Mogę Wam, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to mogę pokazać, w jaki sposób my zrobiliśmy, zazbroiliśmy, czy tam zalaliśmy, ponieważ my to robiliśmy sami i jest to murowane. Wszystko jest wymurowane.
Otynkowane, zagładzone, solidne. Tak więc będziemy tutaj dawać tylko jeszcze drewnianą barierkę i gotowe. Tak, więc tak to wygląda. Ciemne podłogi, moje marzenie zresztą. Jak widać, ja jestem zachwycona moim domem <laughs> przyszłym. Dobra, idziemy na górę. I na górze... A, dom też oczywiście wybraliśmy z tego względu, że ja nie chciałam mieć skąd zakręcanych. Chciałam mieć jednobiegowe. I moje marzenie się spełniło, ponieważ u rodziców mamy zakręcane. Tutaj tak, taras, jak na tą chwilę. Jak na tą chwilę jest masakra. <laughs> Kiedyś tam coś będzie. Tutaj jest pierwszy pokój, chyba najmniejszy, bo około 12-13 metrów kwadratowych. Tutaj chyba pozostawiliśmy podobnie jak było w planach, tak mi się wydaje. Okna nie pamiętam, chyba coś pozmieniliśmy, ale też nie <laughs> pamiętam do końca. To już sobie zobaczcie w planach, jeżeli Was interesuje ten projekt, co jest zmienione. Tu jest okno 1,75 m na 1,75 m, tu jest okno 2,40 na chyba 100. Dobra, tutaj jest moja wymarzona barierka numer 2. Nie mogę się nigdy na nią napatrzyć, więc Wam też pokażę trochę. <laughs> Tutaj jest pokój kolejny. On ma 16 metrów kwadratowych. Znowu okno jedno nieotwierane zawsze i drugie otwierane. Ogólnie wszędzie mamy też klimatyzację, ponieważ klimatyzację będziemy ogrzewać i chłodzić. Więc jest to też taka nowinka, w sensie nowinka, taka informacja. Na pewno gdzieś tam zimą wrzucę koszt ogrzewania klimatyzacją, ponieważ chciałam mieć drewno na podłogach i innego wyjścia nie było według mnie. Nie chciałam mieć kaloryferów już. Tutaj mamy kolejną sypialnię. Sypialnia ma, tutaj część sypialni ma 13 metrów kwadratowych, też dwa okna. Natomiast tam są jeszcze 4 metry chyba, około 4 metry kwadratowe na garderobę dodatkowo. Tak więc odgrodzona jest część życia do garderoby. Naprzeciwko jest łazienka, ona ma około chyba 6-7 metrów kwadratowych, to jest do użytku dla gości. Nie pamiętam, jak było w projekcie, więc jak kogoś interesuje, to proszę sobie zobaczyć, co jest zmienione, bo już <laughs> ja nie pamiętam po prostu po tych 3 czy 4 latach. Tutaj jest strefa master, tak to my sobie nazywamy. Nie wiem, jak jest w Polsce, że główna sypialnia, ale jakby z łazienką i z garderobą. I tutaj wchodzimy, to jest nasza przestrzeń, łazienka znowu 6-7 metrów kwadratowych. My też mamy wymurowane prysznice przez nas z półką do siedzenia. Tutaj mamy sypialnię, będzie tylko łóżko, okno nieotwierane z widokiem, natomiast tutaj okno jest otwierane. Zawsze tak mamy, widok z okna, a nikt nas nie widzi. Moje wymarzone okno. I tutaj jest moja garderoba. No to około chyba 12 metrów kwadratowych. Zawsze marzyłam o garderobie, mam dużo graciochów, więc będzie do przechowywania. Polecam też <laughs> serdecznie, jeżeli macie możliwości oczywiście i metraż w swoim domu na taką garderobę, to polecamy. Dobra, i tak to wygląda. Tu jest nasza strefa, wychodzimy.
I 3 pokoje. Tak naprawdę powinny być... Mamy 4 pokoje garderoby, powinno być 5 pokoi, no ale ja sobie zrobiłam tam garderobę i na dole wykluczyliśmy jeden pokój. No i tyle. Jeżeli macie jakieś pytanka, macie jakieś pytania odnośnie projektu jeszcze, to dajcie śmiało znać w komentarzach, to Wam odpowiem. No co, my sporo pozmieniliśmy, ale ogólnie dom sam w sobie jest, uważam, super. <laughs> I projekt. Dobra, dzięki wielkie. Do zobaczenia kolejnym razem. Nie wiem, jeżeli chcecie, żebym powiedziała coś o drewnianych podłogach, ceny, ułożenie lub też może o klimatyzacjach coś, to napiszcie w komentarzach i ja z chęcią odpowiem na jakieś pytanie, ale już bardziej konkretne, bo szczerze mówiąc inaczej nie widzę motywacji do nagrywania, a jeżeli coś chcecie wiedzieć, to wtedy z chęcią Wam odpowiem. Dobra, miło było, trzymajcie się i budujcie z głową. <laughs> Hej!